Gadaj, tylko walcz.
Walcz, a nie popisuj się! Szybki jesteś. A niech to. Może i nie jesteś instruktorem, ale mógłbyś nim zostać. Udzielisz mi kilku lekcji?
Nie sposób odmówić, gdy dama nalega.
O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki? Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna var Attre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Zaraz to z tobą rozmawiałem w ogrodzie?
<laughs> Oczywiście, że ze mną. A co, Roza postanowiła sobie z ciebie zażartować? Nie gniewaj się. Bawimy się tak od dzieciństwa. Zawsze wszyscy nas mylili.
Rozumiem, że Jaskier też was mylił.
No, zdarzało mu się, ale wtedy Roza szybko przywoływała go do porządku. Zamknij na moment swoją złośliwą buzię, siostrzyczko, i pozwól mi wyjaśnić. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda. Rozo, miałam najlepsze intencje. Chciałam ci pomóc zrobić pierwszy krok. Widziałam, jak się rumieniłaś, kiedy recytował swoje pieśni. Zaraz ci tren wyrecytuję, jeśli natychmiast nie przestaniesz.
Spokojnie, żaden poeta nie jest wart tego, żeby siostry skakały sobie do oczu.
Szczególnie tak marny.
Chcę tylko wiedzieć, czy któraś z was widziała się ostatnio z Jaskrem.
Może Edna, bo ja na pewno nie. Siostrzyczko, nie ważyłabym się umawiać z kimś, do kogo pałasz skrytym uczuciem. Jak miałabym pałać uczuciem do kogoś, kto cały czas wygłasza peany na temat talentu innej? Jeszcze nie zwariowałam.
Czy Jaskier zachowywał się ostatnio jakoś inaczej? Nie zauważyłyście niczego dziwnego?
Hmm, czy ja wiem? Raczej nie. Daj spokój, Geralt. Ona jest tak zakochana, że nie zauważyłaby, gdyby zmienił się w wilkołaka. Edno! No co? Nie mów, że jego lekcje były konwencjonalne. Nie pamiętasz, jak nas wziął na cmentarz?
Lekcje retoryki na cmentarzu? Nawet jak na Jaskra to dość dziwne.
Chciał, żebyśmy odwiedziły groby oksenfurckich profesorów, a skończyło się na tym, że wypytywał o margrabiego Henkela.
Kto to?
Stary, zdziwaczały grzyb. Zmarł niedawno. Za młodu był ponoć hojnym mecenasem sztuki.
Założę się, że polityka nie ma dla was żadnych tajemnic.
Orientujemy się w tym i tamtym. A co konkretnie cię interesuje?
Cesarz konsekwentnie prze na północ. Na dworze pewnie euforia.
Wśród jego zauszników pewnie tak, ale tatko mówi, że to już długo nie potrwa.
Jak to?
Tatko mówi, że wojna przeszkadza w handlu i że wszyscy mają dość finansowania zachcianek cesarza.
Ciekaw jestem, jak potoczą się losy wojny.
Tatko mówi, że wszystko zależy od Radowida i tego, kto pierwszy zajmie Novigrad.
A co ma do tego Novigrad? Przecież to wolne miasto. Nigdy nie mieszało się w konflikty zbrojne.
Och, to akurat wie każde dziecko. Novigrad ma największą flotę na świecie. I powiadają, że za to, co jest w miejskim skarbcu, można uzbroić ze dwie armie.
Wracając do tematu. O kim mówił Jaskier? Wiecie o niej coś więcej?
To chyba jakaś poetka czy trubadurka. Oczywiście bardzo zdolna i niezwykle utalentowana. Zresztą kto go tam wie, mógł to wszystko zmyślić, żeby wzbudzić naszą zazdrość. Śpiewaczyna. Chyba skutecznie, bo od razu cała się zapaliłaś. Palę się do tego, żeby dać ci w nos, Markulo.
Wspaniale się rozmawia, ale muszę wracać do swoich spraw.
Miło mi było poznać. Zapraszamy częściej. To jak będzie z naszymi lekcjami?
Potrafisz być bardzo przekonująca, pani. Gdzie i kiedy mam się stawić?
To może jutro, o tej samej porze.
Jesteśmy umówieni.
Do zobaczenia, mistrzu.